Porozmawiajmy o sztuce słuchania, ponieważ mało się mówi o tym, jak zostać świetnym słuchaczem, raczej mówi się o tym, jak zostać świetnym mówcą, jak dobrze przemawiać publicznie, jak się komunikować sprawnie. Natomiast o umiejętności uważnego słuchania raczej nie słyszymy. I ja zainspirowany dzisiejszą lekturą, bo zacząłem czytać książkę pod tytułem Sposób bycia autorstwa Carla Rogersa, legendarnego, myślę, psychoterapeuty, jednego z przedstawicieli myśli humanistycznej w psychoterapii. I Rogers właśnie zaczyna książkę pisząc o słuchaniu, o tej sztuce słuchania. I ja pamiętam, że jako dziecko bardzo, bardzo się złościłem, bardzo dużo poczucia we mnie odrzucenia, frustracji się pojawiało, kiedy nie zostałem wysłuchany przez nauczycieli, przez kolegów, koleżanki, przez rodziców. I myślę, że już wtedy chyba zrozumiałem, jak ważne jest, żeby słuchać innych. Jak ważne jest, żeby w rozmowie dostrzegać nie tylko słowa, ale również myśli, emocje i osobiste znaczenia. Ponieważ w ten sposób, kiedy właśnie komunikujemy się na głębszym poziomie, kiedy potrafimy w rozmowie nie przeszkadzać, kiedy potrafimy być obecni w pełni, pytać, kiedy chcemy dowiedzieć się czegoś więcej, nie przerywać zbędnie, parafrazować, czyli powtarzać komunikaty, które usłyszeliśmy. To też pokazuje rozmówcy, że ty słuchasz prawdziwie, że ty chcesz się dowiedzieć, o co chodzi drugiej stronie, że ty oddajesz w ten sposób szacunek rozmówcy. I myślę, że nie tylko w zawodzie psychoterapeuty, konsultanta, doradcy należy rozwijać umiejętność słuchania. W codziennych sytuacjach, nawet z przypadkowymi osobami, które spotkasz, powiedzmy gdzieś na ulicy, również warto komunikować się w sposób angażujący, w sposób uważny, w sposób, który daje znać drugiej strony, że jest ważną jednostką, że jest ważną dla ciebie osobą, tak po prostu. I za każdym razem, kiedy w dorosłym życiu już mówię coś do kogoś i ta osoba w ogóle jest nieresponsywna, nie daje mi znać, czy mnie usłyszała, nie odpowiada w żaden sposób na mój komunikat, to do dzisiaj mam w sobie to poczucie odrzucenia, złości.
I myślę, że w moim życiu moja mama była taką osobą, która nauczyła mnie słuchać tak prawdziwie, tak z sercem, tak angażująco, współczująco, doszukując się w moich wypowiedziach sensu, doszukując się w moich wypowiedziach tej istoty, którą chcę przekazać. I życzę to każdemu, życzę każdej osobie właśnie rozwijania na co dzień, w codziennych relacjach umiejętności uważnego słuchania, która naprawdę może zmienić dynamikę relacyjną, może wnieść twoje relacje na wyższy poziom. Może pokazać innym, że jesteś człowiekiem, który naprawdę chce dobrze dla innych, który chce zrozumieć innych. A to już dużo. To tyle w tym wideo. Do zobaczenia w nowym wideo, które pojawi się jak zwykle za tydzień. Do zobaczenia. Cześć.